Czy zdarzyło Ci się kiedyś zastanawiać, czy gwiazdy szepczą sekrety o tym, kogo jesteś przeznaczony kochać? Witamy na kanale Bliźniaczych Płomieni. Dziś zagłębimy się w temat, który rozbudza duszę i rozpala iskrę ciekawości. Jak wszechświat sygnalizuje, że zbliżasz się do osoby, która rezonuje z przeznaczeniem Twojej duszy. To nie tylko emocjonalna podróż. To kosmiczna przeprawa, głęboka i transformująca. Zainspirowani rozległymi wizjami Carla Sagana na temat bezmiaru kosmosu, przekazami od Astrei i studiami parapsychologicznymi Dolores Cannon, zbadamy dziesięć duchowych znaków, które wskazują, że wszechświat aktywnie prowadzi cię na spotkanie z twoją bratnią duszą, a może z twoim bliźniaczym płomieniem. Przygotuj się na rozpoznanie ukrytych wskazówek, mistycznych synchroniczności i objawień, które wykraczają poza czas i przestrzeń. Bo jeśli chodzi o prawdziwą miłość, nic nie jest przypadkowe, a każde spotkanie nosi znamiona przeznaczenia. Pierwszym znakiem są powtarzające się spotkania. Kiedy przypadek ujawnia przeznaczenie. Czy zdarzyło ci się wielokrotnie przecinać ścieżki z tą samą osobą, w różnych kontekstach, jakby coś większego próbowało zwrócić twoją uwagę? Powtarzające się spotkania są jednym z najpotężniejszych kosmicznych znaków, że wszechświat łączy cię z kimś istotnym dla twojej podróży. Carl Sagan postrzegał wszechświat jako miejsce, gdzie nic nie jest całkowicie przypadkowe. Według niego nawet te pozornie przypadkowe spotkania są częścią inteligentnej kosmicznej sieci. Są to znaczniki szlaku, sygnały, że ta osoba może odegrać kluczową rolę w twojej historii. Te przecięcia mogą mieć miejsce w odległych miejscach, w różnych fazach życia i często wiążą się z uczuciem déjà vu, jakby czas spiskował na rzecz ponownego spotkania. Kiedy tak się dzieje, nie ignoruj tego. Wszechświat może popychać cię w kierunku karmicznego połączenia, które wykracza poza poprzednie istnienia. Drugim sygnałem są synchroniczności. Niewidzialne ślady wszechświata. Czy dziwne zbiegi okoliczności zdarzają się często? Czy wielokrotnie widzisz to samo imię, numer lub symbol? Te powtarzające się wzorce to coś więcej niż tylko zwykłe przypadki. To synchroniczności. Astrea, badaczka Królestwa Duchowego, postrzegała te znaki jako kosmiczne latarnie morskie. Wierzyła, że wszechświat wysyła nam subtelne wskazówki poprzez synchroniczności, aby poprowadzić nas do istotnych połączeń. Może to być miasto wspomniane we śnie, ezoteryczny symbol, który pojawia się w kluczowych momentach, lub piosenka, która rozbrzmiewa za każdym razem, gdy o kimś myślisz. Te znaczące zbiegi okoliczności są jak szepty wszechświata mówiące: zwróć uwagę.
Ich zadaniem jest dopasowanie twojej podróży do częstotliwości innej duszy, która wibruje z tą samą energią. Kiedy znaki są uporczywe, wszechświat stara się upewnić, że nie zgubisz drogi. Trzecim znakiem jest rozpoznanie duszy. Kiedy spojrzenie wykracza poza teraźniejszość. W pewnych spotkaniach jest coś niemal niewytłumaczalnego. Patrzysz na kogoś i czujesz, że znasz go od tysiącleci, mimo że widzisz go po raz pierwszy. To głębokie uczucie to rozpoznanie duszy, mocny znak ponownych spotkań z poprzednich wcieleń. Astrea postulowała, że nasze dusze podróżują razem przez liczne inkarnacje. Kiedy dwie dusze, które były już połączone, spotykają się ponownie, serce rozpoznaje to, zanim umysł to pojmie. Nie chodzi o fizyczną chemię, lecz o energetyczną i duchową synergię. To natychmiastowe połączenie często manifestuje się w milczących wymianach, wzajemnym zrozumieniu i uczuciach niewytłumaczalnego komfortu. Jakby rozmowa, którą mają dopiero odbyć, rozpoczęła się już w innym życiu. Te ponowne spotkania są portalami, które reaktywują wspomnienia duszy. Czwarty sygnał to zmiana zainteresowań. Serce przestaje szukać tam, gdzie nie ma echa. W miarę jak rozwijasz się duchowo, zaczynasz dostrzegać, że pewne relacje przestały służyć twojemu celowi. Utrata zainteresowania partnerami, którzy wcześniej cię pociągali, nie jest porażką. To wyraźny symptom dostrojenia. Badaczka Klara w swoich studiach nad regresją duszy wyjaśnia, że kiedy dusza przygotowuje się na wyższą formę miłości, naturalnie odsuwa się od powierzchownych połączeń. Przestajesz tolerować relacje, które cię drenują, które nie stanowią wyzwania lub nie odżywiają. Ten sygnał wskazuje, że twoja dusza się udoskonala. Nie szukasz już rozproszenia, lecz głębi. To wszechświat sygnalizuje, że twoje pole energetyczne jest przygotowywane na coś wspaniałego, co wymaga dojrzałości emocjonalnej i duchowej. Piąty znak to wewnętrzny spokój. Pokój, który poprzedza prawdziwą miłość. Przed wielkimi spotkaniami duchowymi zazwyczaj następuje wewnętrzna cisza. Uczucie spokoju, pełni bez oczywistej przyczyny. To nie jest stagnacja, to przygotowanie. Kiedy odnajdujesz pokój w sobie, stajesz się magnesem dla autentycznych połączeń. Według Astrei i psycholog duchowej doktor Anny Pauli, spokój jest znakiem, że uzdrowiłeś głębokie części siebie i wibrujesz z częstotliwością, która przyciąga relacje dusz. Praktyka medytacji, introspekcja, dbanie o siebie, wszystko to przyczynia się do stworzenia tego pola pokoju. Kiedy relacja rodzi się z tej przestrzeni pełni, nie szuka dopełnienia, ale dzielenia się. To wtedy miłość rozkwita naturalnie i z szacunkiem, bez tęsknoty, która niszczy, ale z dojrzałością, która buduje. Szóstym sygnałem jest odcięcie się od przeszłości. Bagaż, który musi pozostać za nami.
Kolejnym wymownym znakiem jest umiejętność całkowitego uwolnienia się od przeszłości. Kiedy w końcu puszczasz stare traumy, schematy i więzi, które nie mają już sensu, oczyszczasz grunt pod nowe. Doktor Anna Paula argumentuje, że nie wystarczy zapomnieć byłego partnera. Trzeba uwolnić energetycznie wszystko, co już nie służy. Urazy, niespełnione oczekiwania, tożsamości, które przyjąłeś tylko ze strachu przed samotnością. To odcięcie się nie jest stratą. To otwarcie. Wszechświat odpowiada na pustkę wypełnieniem, ale nie jakimkolwiek wypełnieniem. Wysyła to, co rezonuje z twoją nową wibracją. Puścić to zaufać. Siódmy znak to spokój wobec czasu. Brak pośpiechu jest obecnością przeznaczenia. Jednym z najbardziej subtelnych, a zarazem potężnych znaków jest brak rozpaczy. Kiedy czujesz się spokojnie, nawet bez partnera u boku, wszechświat mówi ci, że jesteś na właściwej ścieżce. Jak uczy Klara, ten spokój jest oznaką mądrości duchowej. Przestałeś szukać na zewnątrz tego, co musi być odżywione wewnątrz. A kiedy to się dzieje, miłość przychodzi. Nie z potrzeby, ale z harmonii. Poczucie komfortu z boskim czasem oznacza zaufanie scenariuszowi duszy i świadomość, że idealny partner pojawia się w momencie, gdy oboje są na to gotowi. Pośpiech blokuje. Cierpliwość otwiera wrota przeznaczenia. Ósmym znakiem są wizje we śnie, duchowe preludia. Śnienie o kimś, kogo jeszcze nie znasz, może wydawać się fikcją, ale dla wielu jest to realne doświadczenie. Doktor Anna Paula uważa te sny za bezpośrednie połączenia między planami duchowym i ziemskim. W wielu przypadkach dusza rozpoznaje drugą osobę, zanim jeszcze spotka się ciało fizyczne. Żywe sny, nocne spotkania z nieznajomymi, którzy później pojawiają się w prawdziwym życiu, to znaki, że wszechświat przygotowuje połączenie. Te sny są próbami, energetycznymi aktywacjami, a czasami nawet wiadomościami od duchowych przewodników, sygnalizującymi początek nowego rozdziału w twojej emocjonalnej podróży. Dziewiąty znak to potwierdzenie mediumiczne. Głosy niewidzialnego potwierdzają odczuwanie. Jeśli medium, intuitywne lub przekazujące, potwierdza to, co twoje serce już podejrzewało, zwróć na to uwagę. Media uzyskują dostęp do subtelnych częstotliwości i mogą potwierdzić, czy to niedawne spotkanie niesie ze sobą ciężar duchowy. Dolores Cannon postrzegała media jako pośredników między światem ziemskim a planami wyższymi. Nie tworzą one przeznaczenia, ale pomagają je odczytać. Potwierdzenie mediumiczne może być walidacją, której brakowało, abyś zaufał połączeniu. Wszechświat często przemawia przez innych, gdy jeszcze nie potrafimy usłyszeć własnej intuicji. Dziesiąty znak to boskie ponowne spotkanie.
Kiedy ktoś powraca w innym czasie. Czasami właściwa osoba już się pojawiła w twoim życiu, ale to nie był odpowiedni moment. Powrót kogoś z przeszłości, teraz w innej wibracji, może być najjaśniejszym znakiem, że boski czas jest w działaniu. Dolores Cannon i Elara Moraes badały ponowne spotkania dusz w różnych inkarnacjach i fazach życia. Ludzi, którzy znają się krótko, a lata później ponownie łączą się z transformującą głębią. Te ponowne spotkania są rozkwitem nasion zasadzonych w poprzednich wcieleniach. A kiedy dusze dojrzeją, wszechświat łączy to, co wcześniej istniało tylko potencjalnie. Te dziesięć znaków to coś więcej niż wskazówki. To ścieżki wytyczone z duchową precyzją. Pokazują, że wszechświat nie milczy, a prawdziwa miłość realizuje większy plan, w którym czas, dusza i przeznaczenie splatają się ze sobą. Zaufaj, obserwuj i pozwól się prowadzić miłosnej inteligencji kosmosu. Teraz, gdy znasz już te znaki, pytanie, które rozbrzmiewa w duszy, brzmi: czy słuchasz tego, co wszechświat próbuje ci pokazać? Czasami prawdziwa miłość nie krzyczy, ona szepcze. Objawia się w zbiegach okoliczności, snach, przeczuciach i spotkaniach, które wydają się drobne, ale niosą ze sobą ogromny cel. Pamiętaj, przeznaczenie nie zmusza, ono zaprasza. Czeka, aż się obudzisz, rozpoznasz, poczujesz. Jeśli coś w tobie zawibrowało na dźwięk tego, co tu usłyszałeś, być może ta podróż nie dotyczy tylko drugiej osoby, ale przypomnienia sobie, kim jesteś i skąd pochodzi to połączenie, które uparcie cię wzywa. Na kanale Bliźniaczego Płomienia jesteśmy razem w tej przeprawie duszy. Subskrybuj, włącz powiadomienia i udostępnij ten film komuś, kto również musi usłyszeć, że wszechświat dba o każdy szczegół jego historii. A jeśli poczułeś tę energię, napisz w komentarzach: przyjmuję z wiarą i podążam z odwagą. Ponieważ wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy i pozostaje czujny na znaki.